Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani, przychodzę do Was z filmem o testowaniu perfum. To jest rzecz elementarna i myślę, że jeżeli kiedykolwiek próbowaliście kupić perfumy albo po prostu jakoś się z nimi pooswajać, to myślę, że przekonaliście się osobiście, że no, ocenić perfumy nie jest łatwo, że łatwo popełnić błędy. Przyznam się szczerze, że sama wiele tych błędów perfumowych oceni- popełniłam, oceniłam jako nieciekawe perfumy, które się później okazały wielkimi hitami rynkowymi. Chociaż to może być też cechą hitów, że one wcale nie muszą być jakoś szczególnie ambitne. A perfumy, które uznałam za ładne, potem się wydawały płaskie, nieciekawe. Dlatego uważam, że po prostu musicie Państwo wiedzieć, że żeby ocenić perfumy, to z perfumami trochę jak z człowiekiem trzeba beczkę soli zjeść, żeby je człowieka, żeby ocenić, a żeby perfumy dobrze ocenić, to po prostu zużyć no, kilka mililitrów, to dwie, trzy próbki, to może nawet być mało. Oczywiście próbka też jest wspaniała, bo daje nam taki pierwszy sygnał, na przykład taki, czy będziemy tolerować te perfumy, na przykład czy nie mamy migreny, nie mamy. No, ale bywa i tak, że czasami od bólu głowy zaczyna się taki związek perfumowy na lata, więc niczego nie można wykluczać. Przede wszystkim trzeba kilka zrobić podejść do perfum. Ja zawsze zaczynam od tego, że testuję najpierw na ubraniach, bo jeżeli okaże się, że testowanie, testowanie będzie tak trudne, że aż uciążliwe, to łatwiej po prostu wtedy ubranie wymienić, niż czasem te trudne perfumy zmyć ze skóry. No to taka praktyczna porada z mojej strony, bo wiele osób właśnie mówi, że perfumy, które zostały naniesione na skórę i brzydko pachniały, to potem nad nim można było domyć. No bo to tak jest, że ta woń, która nam przeszkadza, ją wyczuwamy bardziej niż tą, która jest przyjemna. No, to wynika z wielu faktów. Jednym z nich jest to, że węch ma taką trochę niezbadaną funkcję, może nie do końca poważnie traktowaną, obronną, czyli to wszystko, co nowe, brzydko nam pachnie. Odbieramy to jako, że woń nieprzyjemną, nawet jeśli nie jest to woń z gatunku jakichś tam psujących się organicznych rzeczy, tylko po prostu woń obca nam, obca jest postrzegana jako zagrożenie. Stąd wyczuwamy ją bardziej od tej, którą znamy, oswajamy i ona się wydaje taka nam naturalna i przy nas, blisko, blisko. Więc ja testuję w ten sposób, że zaczynam od tkaniny, potem na skórę nanoszę perfumy i tak naprawdę, żeby je dobrze przetestować, to muszę tego zużyć trochę. Ponosić te perfumy, czasem spryskać nawet jakąś poduszkę, żeby to gdzieś w powietrzu też zostało, bo tak naprawdę ważne jest to, co, co w powietrzu jest. Jeżeli podziwiamy kogoś za jego perfumy, to nie dlatego, że podchodzimy i wąchamy mu rękę, chociaż tak w tych dużych firmach tak się też testuje, jak czasem zobaczycie filmiki na YouTubie, jak to gdzieś tam wygląda. W tych dużych koncernach, te duże marki to robią, to to tak wygląda. Siedzą wszyscy sobie, jeden drugiemu wącha nadgarstki, ale to jest dopiero początek. Przede wszystkim najważniejsze jest to, co gdzieś tam zostawiamy za sobą jako obłoczek i to ludzi inspiruje, oni pytają.
No i szukają czegoś podobnego. Jeśli tego samego, to niedobrze, ale najczęściej też jest tak, że szukają tego samego. Także nie odrzucajcie perfum od razu, jeśli wam jakieś się nie spodobają, bo może być tak, że zmienicie zdanie po głębszych testach. Film, który jest na YouTubie, perfumowy, zrobiony przez B B C, podaje, że marka Chanel testuje, zaleca swoim konsultantom czy personelowi, który przygotowuje do sprzedaży perfum, żeby jednak przekonywać klientki do naniesienia perfum na skórę, że one po prostu... To jest najbardziej wiarygodny test, jednak na skórze, na nadgarstku. Po co na nadgarstku? A no właśnie po to, żeby jeśli ktoś cały dzień gdzieś chodzi, porusza rękami, żeby ta woń mu towarzyszyła. I często jest tak, takie głosy często słyszę, że na początku nie, a potem pod koniec dnia, o, to jest ładne, to dobrze pachnie. Także i tak perfumy warto testować i myślę, że to jest dobra metoda. No perfumy mają te swoje wszystkie elementy, które muszą mieć nuta głowy, nuta serca, szczególnie te klasyczne perfumy, więc ta nuta, coś, co jest w nucie głowy, może nam na przykład nie przeszkadza, trochę przeszkadzać, a potem się okaże, że to jednak perfumom było potrzebne i docelowo efekt cały, kompletny jest całkiem przyjemny. Bardzo ciekawy jest pokazany sposób testowania perfum w filmie Pachnidło, gdzie perfumiarz nanosi na chusteczkę perfumu i tak robi taki gest, więc ta chusteczka tak po prostu musi spowodować jakiś pachnący wiatr. To jest taka metoda właściwego oceniania zapachu, czyli nie przykładanie chusteczki do nosa, tylko ten obłoczek, który zostaje, ta smuga zapachowa. Ale jak zobaczycie też dzisiaj współcześnie zdjęcia perfumiarzy, którzy obwąchują bloterki, to oni też robią w ten sposób, że ten, tym bloterkiem tak przed nosem poruszają takimi krótkimi ruchami, żeby on też właśnie jakąś taką, tak jak sądzę, taką falę zapachową przy nosie wywołał. Także jest to proces złożony, jest to po prostu praca, tego się nie da zrobić w jeden dzień, czasem boli głowa. To jest istotne, że właśnie, że mogą być obarczone dużym błędem i niepowodzeniem pierwsze testy, także to nie jest tak łatwo. Jest to praca, jest to wyzwanie. Czasem można perfum ocenić od razu, a czasem, no, od wielu rzeczy to zależy, od pogody, od, od samopoczucia. Bardzo ciekawe, trochę dziwne zajęcie, ale ja je lubię. A jeśli macie jakieś swoje sprawdzone sposoby, albo możecie coś opowiedzieć o jakichś waszych porażkach w ocenianiu, ocenianiu perfum, to powiedzcie, jakie to perfumy były, że na przykład źle je oceniliście. No ja jestem tego ciekawa. Wszystkiego pachnącego, pa pa!